Ja kostkę tylko ustawiałem.
Chuja wiedzą.
Ale w sumie nie, nie mam nic do zarzucenia.
Gówno wiedzą o budowie, a się prują się tu, ej.
Vlog jest nagrywany.
Eee.
Przepraszam.
Vlog jest nagrywany.
Klucze z domu kto ma?
No mówię, czy masz klucze do domu, ty byłeś
Bierze to.
No, no ja pier...
odpowiedzialny na to.
Normalnie normalnie.
Drugi raz.
<laughs>
Klucz.
Do swojego serca.
Może to jakieś...
A nie jest on do bramy przypadkowo?
A pokaż drugi klucz, jak wygląda. To.
No.
Bo do dicherungów jeszcze...
Mi się to nie jest do bramy? Albo to?
A nie, dicherungi są otwarte.
Do tej furtki może jest.
To to nie idzie bardzo tylko to
Na razie.
Ej, do tej furtki może tam jest przecież.
Nie było. Ej, a może do furtki, Aranczy? Może może furtkę zamknąć właśnie.
No mówię, nie?
Nie wiem. Co mam? Nic nie powiem. Co mam wam powiedzieć? Byście chcieli coś usłyszeć ode mnie. Psst.
Zdróweczko, Aranciu.
Trzymam śmieci. Jest dzień drugi naszego wyjazdu. Czuję się w sumie dobrze, umyłem się, ogarnąłem brodę.
Ej, nagle jest chuj ciepło, wziąłem kurtkę.
Trochę sobie ją przeciąłem tutaj, jak widać. Czuję się świeżo, kurwa, taki czysty jakiś.
Fresh.
I zaraz się upierdolę na jednostce, więc też fajnie. Lubię być brudny, ale lubię być czysty.
Adam Lis, to jest Adam Lis. Co powiesz?
Co? Dziennie muszę go, aby odpalić tego gracicha, żeby pochodził, bo nie chcę, żeby na w koniec wyjazdu, jak będziemy stąd wracać, żebym tu stał jednak i został dłużej niż tydzień.
Coś tu di.
Kurwa.
Ej, a
Zapchał go.
Później to zrobię.
Widelcem to już.
No, na przykład.
Nie, dobra, bo to jest oglądaliśmy.
O, mam, ale on... ja wczoraj nagrałem.
A fersztuk jest mój.
Dobra.
Aha, ten jest
Ja też nagram. Czyli wszyscy tak poszliście około pierwszej spać, tak?
Tak.
Po, ja po pierwszej poszedłem jakoś.
<laughs> Ja pierdolę.
On potwierdził. Nie chcesz srać może? Ja jeszcze wtedy się srałem teraz.
Kurwa, na vlogu, na vlogu się zjebał na re...
Nie.
Jesteśmy influencerzy, nie? Gacharzy, he.
No.
Francuski,
A.
Francuski gachasz.
GRAGE LABEL. Dobry.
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 Ty.
A dziękuję kto kurwa powiedz.
No nie?
Wpadliśmy wczoraj, zadałem na zajebisty pomysł, że nagra nagramy film krótkometrażowy Powrót Adama Lisa i już potem nic więcej nie będzie wrzucać. <laughs> Popatrz, popatrz.
Osiem zegara go nawet.
O kurwa.
Popatrz, ja siebie pokażę, bo jeszcze siebie nie pokazywałem. Siema, kurde, włosy mi rozwaliło przez wiatr.
A, dzisiaj z grzywką.
Tu jest, tu jest Oskar.
No, elo, elo, skryt, skryt, skurwysyny.
Kilo. Skryt, skryt, skryt. Ja wsta...
Muszę się, muszę się obciąć, kurwa, mam już długie włosy.
Ja poszedłem spać wczoraj jako pierwszy, bo odpadłem jako pierwszy, bo, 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 bo nie spałem w ogóle przez całą drogę.
No.
Wy nie mieliście rano biegać?
Ty kurwa, faktycznie.
Ja...
<laughs>
Znaczy słuchaj, bo ja tak czy siak pieszo idę do tego Dino, więc to jest dziesięć kilometrów tam z powrotem, nie?
A ja, a ja spałem, bo byłem przyjebany w chuj po wczorajszym ten.
Więc... Mógłbym biegać, ale w sumie dzisiaj pompki napierdalałem jeszcze, więc...
Nie.
Sztos, a to już jest drugi?
To jest drugi już.
To już jest drugi, wow.
No, wczoraj był pierwszy.
No to koksuwa.
No przecież ja go, przecież ja dzisiaj siedziałem i go montowałem, ten pierwszy, ten dwie minuty coś jest zmontowane aktualnie.
No to koksuwa.
A jest która godzina?
Nie wiem, nie mam telefonu ze sobą nawet.
Nie. No to i tak dzisiaj, dzisiaj go muszę w nocy wrzucić. Żeby było ten, nie? Git.
A ty w ogóle wyłączyłeś laptopa?
No.
Ja, ja wyłączyłem.
Co kurwa, za prąd mamy zapłacone, nie?
No tak.
No.
Racja w sumie, nie?
No i za wodę też.
A jak zamknę oczy i zrobię tak, to już kurwa nie wiem gdzie jestem. Serio?
Nie wyrzucajcie śmieci w lesie, tylko jak ja, chowajcie do kieszeni.
No tak.
A później te śmieci wypierdolcie do śmieci.
Idziemy. Kurwa. Muszę znaleźć tryb. Siemano.
Cześć, Dominik, nie wiem, o co im chodzi. Pchają się w niebezpieczne miejsca. O kurwa.
A to jest, tu jest pełno śmieci na przykład. Tłumacz ładnie, gdzie jesteśmy.
No jesteśmy na tej jednostce wojskowej. Idziemy tam od razu, czy ciśniemy jeszcze tu posprawdzać?
A co jest tam?
Nie wiem, czy tam coś będzie.
W sumie, żeby nie ominąć niczego.
Jak już jesteśmy, to już bym sobie pozwiedzał, nie?
No, myślisz o tym.
Patrz pod nogi, bo jak pierdolnie to ino roz. Ja jestem kurwa Rambo.
No.
Mrowi... Ktoś wsadził patyk w mrowisko. Co za chuje.
<laughs>
Dobra, daj. Smolarz!
Ty byś...
Ćwiczyłeś to kurwa. Znajdź taki patyk, którego jeszcze nie znalazłeś kurwa nigdy i ma wyglądać jak broń.
Żebyś... I ty byś sobie tu zrobił bazę z patyków, mówisz, tak byś wymawiał.
Tak. Ogólnie sprawa wygląda w sposób następujący. To jest zajebisty spot na bazę, chociaż ich kurwa znaleźli i rozjebali. Nie wiem, czy takich rozjebali. Arancio! Aha.
Dobra.
No, takich rozjebali kurwa, że spierdalali stąd w podskokach. No i ja bym to zrobił lepiej. Ja bym zrobił tą bazę z patyków, a nie z betonu, bo beton to jest gówno. Zrobiłbym, zrobiłbym bazę z patyków i nikt by mnie tu nie znalazł. Byłbym największym gangsterem, chłopie, w okolicy, w bazie patyków.
A to jestem ja, a to jest Adam Lis.
Kurwa, ale mi się nie chce dzisiaj, ja pierdolę.
Który po prostu... <laughs> Nic się nic kurwa nigdy nie chce.
Wiem.
Znalazłeś patyk, którego jeszcze nigdy nie znalazłeś? Na liście patyków, których jeszcze nigdy nie znaleźliście?
R I P plus trzy. Rambo. Nie, bardziej tak. Nie, tak. Rambo.
W poszukiwaniach czegokolwiek w tym, w tej ala bazie wojskowej, czy, czy czymś tam. No.
Czemu kurwa poszliśmy tak?
Żeby zobaczyć, czy coś tu jest, ale nic nie ma.
Ja pierdolę. Na dziewię- dziewiątej czysto.
Chyba nie tędy. Jak oni tu weszli?
Tu.
Dobra, dobra. Komandosi, komandosi.
To powiedz mi kurwa, jak wyjść do tego domu.
Ale da się na to wejść?
Jak się da, jak się da.
Na to to, o. Da się? Rudy.
Co?
Na to.
Tam na górę?
No.
Podobno się da.
A to to jest garaż na czołgi.
O kurwa! On jest!
O!
Jesteś nasz?
No właśnie, kurwa.
Dawaj!
To na pojazdy niby tu był schron.
Shotgun.
Patrz, jaka zajebista puszka.
Potrzebujemy sapera.
Co?
No.
Nie chcę strzelby,
No to coś będzie.
Idziemy tędy, tak?
chociaż lubiłem zawsze grać raporem.
Możesz zostać saperem.
Żeby tu tego być.
Z tego do drugiej, z drugiej strony do tego nie wejdziesz chyba.
Chcecie kurwa grać heavy gunem?
Możesz z tego zrobić kij saperski.
Adam, masz, masz heavy guna.
No teraz nie ogólnie wejdziemy.
Ja nie, ja nie gram.
Ewentualnie coś takiego, nie?
Jest coś jeszcze, tylko jest to.
Kurwa, daj mnie to, zamienimy się.
Tam jeszcze dalej powinny być budynki.
Ja sobie zmniejszę tę broń.
To jest jeden tych budynków.
A ja ten nasz.
Kim ty, kim jesteś?
Witam. Wszędzie mogą być wrodzy. Pamiętajcie. Ja jestem...
Ja tam wejdę.
Ja się tam wpierdalam.
No to chuj.
Taki mały zwiadowca.
Przedstawienie postaci, kim jesteś?
Co?
Przedstawienie postaci, kim jesteś?
Szeregowy Hilow, zgłaszam się. Jestem zwiadowcą tutaj. Moim celem jest to, żeby zwiedzić dosłownie wszystko. Sprawdzić, czy nie ma podłożonych min, jakichś innych pułapek, czy nie ma zasadzki, czy wrogowie nie atakują z flanki, partyzancko.
Ja mam... Podczerwień w okularach, kurwa.
Myślę, że moim najgłówniejszym celem jest to, żeby mieć oczy dookoła głowy i uważać i informować swoich.
Szeregowy Junior. Soku. I Rambo. Tak, bardzo ciekawe te moje vlogi. Ten wiatr we włosach.
Tak lipnie się trzyma, ale trzyma się.
GRAGE LABEL. No, czymś takim.
Ogólnie ee, w którymś budynku jest zejście do schronu takiego porządnego.
Serio?
Więc dlatego, dlatego chciałem tu przyjść, dlatego chciałem tu przyjść.
O kurwa, ja bym tam poszedł, ja lubię. Ja lubię, aby tam poszedł, bo ja lubię strony w chuj.
Mogliście mi powiedzieć, ja sam tam się lornetkę. W terenie. Nie marnujcie amunicji.
Strzel, strzel Adam.
Nie mam naboi.
Adam, Adam ma nielimitowaną amunicję.
Full clip wpisał.
Idę obok człowieka, który wie, gdzie jesteśmy, teoretycznie.
Co się dzieje?
Ja wiem, gdzie jesteśmy.
To ja nie wiem, gdzie jesteśmy.
A ty wiesz, gdzie jesteśmy?
Nie, ale powiem wam tak.
Jesteśmy na polu walki, kurwa.
Pod nami jest już droga, więc...
Tędy jeździły czołgi.
Jakie czołgi, kurwa.
Czołgi.
Mi się wydaje, że to może być schron w dół bardziej.
Idziemy w prawo.
Idziemy w prawo.
No wrócimy tu, to sobie wejdziecie.
A mi się wydaje, że to może być jakiś schron, bo to jest bardziej w dół, nie? I tu masz takie ten, górkę.
Nie wiem, ale nie ma śladów kół, więc... Powinno być o tyle zajebiście, że nikt tu nie jeździ.
W sumie jesteśmy w opuszczonej bazie wojskowej, tak tu ktoś ma jeździć. <laughs> Kolejny schron? To są jakieś garaże.
O kurwa.
O ja pierdolę.
Ja mam takie M P pięć kurwa jednak.
No to jest wyjeżdżone.
Tu by był zajebisty klip do czegoś. Jak jest przypał? Spierdalamy czy gadamy?
Gadamy.
Ja gada.
Zależy kurwa kto będzie. Jak będzie
No.
Jak będzie?
ochroniarz, to, to gadamy.
To gadamy.
Jak będzie pies, no to kurwa raczej trzeba będzie spierdalać, nie?
Pies nie ma psa, jest fuczka, przecież płot cały rozjebany.
No.
A to garaż.
No.
Garaż label?
Ej, GRAGE LABEL.
Kurwa, jak idziesz pierwszy, to jeszcze weź tego leda sobie świeci, nie? Odczekaj dwie trzy minuty i zdej maskę i rękawice. Jeśli byłeś skażony środkami prewencyjnymi, zmień umundurowanie.
Udaj się do miejsca wypoczynku.
Mogę zobaczyć, czy da się to odsunąć. No to spróbuj.
Ja bym tam wszedł, no.
Kurwa, pajęczyny.
Tam się naciśnie.
Nie da się.
Nie da się? No to złaź.
Kolejny garaż i to silo.
Fajne.
Jak ci podoba, Oskarku?
Zajebiście, lubię urbex.
Ja też.
Jesień osiemdziesiąt siedem.
Nic nie ma, wróćmy do kamienia.
Ile? Jesień osiemdziesiąt siedem. dwa dwadzieścia jeden.
Tu?
Służyłem. Zmiana dziewięćdziesiąt siódmy. Podpisano dnia dwa dwanaście. Starachowice. Zgierz.
Może to chłop, chłop nawet tu pracowały, przychodzą tu. Fajnie.
Dobra, idziemy. Wracamy.
Tak to wygląda. Więc no, pokażę, jak to wygląda, bo jesteśmy teraz w jakichś garażach wojskowych. Bodajże. Siema. <laughs> Jebany. Tam jest, tam jest Kamil. <laughs> Nie zauważyłem go w ogóle. Zastanawiałem się, co się dzieje, Oskar tam biegnie. Tak, Kamil jest tam, za mną, na górze. Sobie siedzi. Tam są te garaże. Rudy poszedł znowu gdzieś tam chyba obczaić. Tamtym garażem. Gdzie jest reszta? Nie mam najmniejszego pojęcia. Jebany. Jebany. Pojebało go. Siemano.
Gdzie, gdzie jest Oskar?
Na górze.
Weszliście tędy?
No.
I coś tam jest?
Oceniasz tą jednostkę wojskową. Jak ją oceniasz?
Jak oceniam? No na razie mało zwiedziliśmy, ale to miejsce przypadło mi do gustu. Było spoko, na ścianie pisało Na ścianie pisało, że był znak, że do schronu. Więc teoretycznie byliśmy w schronie.
Stoją dalej. Mają wyjebane na wszystko.
Tam gdzie byliśmy.
<laughs> X D, no.
Chyba was tu zabrałem, nie?
Ty kurwa, ale się zesrałem przez moment.
Schizowałem.
Ja pierdolę. Dobra, jesteśmy już pod tym radarem. To jest radar. Tu jest, są jakieś hangary inne. Muszę tu bardziej rozjaśnić, żebyście widzieli. Tam jest pięćset. Tam jest Arancio. A ja jestem... Kuźwa mać, ale wieje. Ja jestem tutaj. Dzień dobry, witam serdecznie. Wieje jak jasny, nie powiem co. I nie wiem, czy mnie słychać. Właśnie, no.
Nagrywa się? Dobra. Ja bym chciał, bo to tak wygląda na piętnaście dwadzieścia metrów. Ja bym chciał, żeby to jeszcze było tak raz wyższe, wyższe. Bo wtedy byłoby jeszcze lepiej widać. Szkoły tak, kurwa, nie szkoły. Sorry. No wygląda jak szkoła, ale to jest jakieś koszary czy coś takiego i zaraz tam wejdziemy i to zobaczymy.
Budynki, no. A tu jest...
Tu i ma budka ochroniarska. Odwróćcie się w tamtą stronę. Głowy do góry.
No.
Oznaczenie fury, jaka tu stała.
No. Fajnie.
Star, kurwa, tu stał star, chłopaki.
Sprawdzę, jak to wyjdzie. Tylko oczywiście tu nie ma internetu.
To są kłódki?
No.
Nie, nie ma auta.
A są krótkie.
Ale co tu stało?
Ale to jest z szyby uszczelka. Ale to jest jakaś nowsza.
Nie widać, co tu stało.
Chyba połykał na raz, więc...
A nie widać wam twarzy w ogóle.
Pojebany beat. Dawaj freestyle pod to. Ty, dy, dy, dy. Nagrywasz ten wandalizm, kurwa.
Tak, akt wandalizmu.
Już? Już?
Tak, tak, tak.
To się nagrywa? Jestem na TikToku?
Nie tylko na TikToku. Garage label, kurwa.
Trawy, ale kurwa trawy.
Teraz za ile bierzesz gofra?
Suchy gofer sześć złotych. Do tego bita śmietana cztery złote. I polewa dwa złote. A Adam Lis jeszcze bierze tak. Suchy gofer sześć złotych. Do tego bita śmietana cztery złote. Miks owocowy pięć złotych i polewa dwa złote.
To nieźle.
Za dwa gofry dajemy prawie trzy dychy, nie?
No to jest życie rapera, nie?
GRAGE LABEL na wakacjach.
Wiesz?
To już wszyscy, już wszyscy słyszeliśmy, ile wydałeś pieniędzy, a teraz pokaż swój zakup.
Fajne, fajne.
Opłacało się. Polecam.
Barciek, ro...
Plaża nam nie ucieknie,
Barciek robi loda, znaczy je loda.
Ej, w domu potrafi wypisać, nie?
Nie.
Banger. Płyta GRAGE LABEL.